Odjeżdżamy, proszę Państwa.
Pociąg odjeżdża. Autobus.
Tryb nocny włączony.
Jest Jurek, nie jedź ten autobus. Proszę cię. Nie rób próby.
Wyjazd punkt 22.
I krawężnik niezaliczony.
Krawężnika jeszcze nie zaliczyliśmy, 22 jest na zegarku. Prawdopodobnie nie dojedziemy na 8.
Zamiast 12.
10 godzin opóźnienia, 12, 22. Mieliśmy wyjechać, a jest 22. Zgaszam światło, tak, dobranoc. Panoramiczny widok na radiostację gliwicką, tudzież Paryż.
Za 15 godzin.
Szybki przystanek na toaletę i sprawdzenie tego, czy w ogóle możemy jakkolwiek, no, część nas się położyć, część nas jechać na autostradzie i jakkolwiek bezpiecznie się ułożyć. Cóż, ale się prezentuje! Taki mały! Chodźcie do środka.
Nie widzieliśmy żadnej
Ja śpię tutaj. No i pierwszy przystanek na takiej zwykłej stacji w Niemczech. Z toaletą, ze wszystkim. Co tu dużo mówić. Chwila przerwy. Zaraz do Drezna, 2-3 godziny. Dokładnie w centrum Niemiec. Tak właśnie wystajemy na parkingu zwykłym. Więc próbujemy wpakować nasz tyłek zgrabny w te krzaki, żeby nikt nie widział zamiast w drzewo. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie aż tak, stój. Dobra, teraz masz jeszcze co najmniej metr i się ładnie schodzi.
No, uznajemy to za cały sukces. Prawda? Popatrzcie, jak się schowaliśmy ładnie. Rowery w krzakach, tyłek też. A wystajemy na takie, no niecałe tam pół metra, bez przesady. Stare obok nowego, albo nowe obok nowego. Ciężko powiedzieć. Wiesbaden, czyli tak naprawdę nasz pierwszy przystanek na trasie do Francji, który się nazywa miasteczkiem, tata powiedział ładnie, sypialnią Frankfurtu. Ogromnego miasta, no nie dziwię się, takie osiedle, na jakie trafiliśmy w centrum i zwiedzanie takiego parku, Kurpark się nazywa. To tak naprawdę jest takim naszym odpowiednikiem, nie wiem, warszawskich Łazienek może. No to <laughs> ojej. No, można podziwiać, jak tu mieszkają. Uważaj, stój! I dawaj.
Nie wiem, czy tu.
Że jednak jest tak.